<clears throat> My w sumie od dziewięćdziesiątego pierwszego roku jako Polska mieliśmy świetne stosunki z Ukrainą. Tak naprawdę problemy największe pojawiły się w momencie, kiedy Ukraina zaczęła dążyć do Unii Europejskiej i wtedy pojawiło się dużo różnych zdarzeń, które zaczęły wpływać na, na, na stosunki między Polską a Ukrainą. I wtedy zaczął się taki długi ciąg tutaj. O Ukrainie no wiadomo, że to jest bardzo ważny nasz partner i dobrze jest patrzeć na wschód pod tym kątem, że to są ludzie, z którymi warto na pewno pracować. Natomiast jeżeli ma, mamy się w ogóle poprawić swoje stosunki, no to oczywiście nie bez rozliczenia pewnych spraw historycznych, bo one tak naprawdę dzisiaj stanowią oręż w rękach różnych organizacji do tego, żeby różnić Polaków i Ukraińców. Także no musimy, szczególnie Ukraińcy muszą stanąć przed obliczem tej właśnie całej masakry na Wołyniu, rozliczenia tych wszystkich rzeczy, które się działy, bo jak na razie widzimy, że to idzie w trochę inną stronę. Teraz się próbuje zmieniać cały ten ciąg.
No właśnie, czy to nie jest trochę tak, że ci, którzy podnoszą sprawę właśnie Wołynia, o którym pan mówi, są od razu wrzucani do tego worka, że jeżeli mówimy o Wołyniu, to działamy w interesie Putina, mówiąc wprost.
Znaczy, pamiętajmy, że te wszystkie stosunki, te, te wszystkie nacjonalistyczne takie na Ukrainie ataki, które były, one zawsze były powiązane, nawet jeżeli cofamy się wiele lat wstecz i jak pomyślimy o Ukrainie tej dawnej, to większość tych przecież takich nacjonalistycznych rzeczy, które się rodziły na Ukrainie, były tak naprawdę efektem tych wszystkich działań albo Austro-Węgier, albo, albo Rosji właśnie. I dzisiaj ta trochę historia się powtarza, że mamy dzisiaj do czynienia na przykład na Ukrainie z marszem Polaków, na którym nie ma Polaków. Dużo się takich sytuacji ostatnio pojawia. No oczywiście trzeba, dziwną sprawą też jest, od czasu Sikorskiego nie mamy w ogóle boru w ambasadach, w placu, no, w ambasadach ukraińskich w ogóle nie mamy, pojawiają się tego rodzaju incydenty jak ostatnio, a ci, ci ludzie są zdani sami na siebie. Przecież to Ukraina jest, w, można powiedzieć, w stanie wojny, a my nie mamy Biura Ochrony Rządu, żadnych ludzi tam na miejscu.
W stanie wojny.
No jest to dość dziwna rzecz. Natomiast tutaj często padała kontekst Niemiec tego, że tu wzór i tak dalej. No nie przesadzajmy. Do dzisiaj mamy przecież problem. Do dzisiaj mamy problem z, choćby z obozami polskimi koncentracyjnymi, które ciągle są udawane, że to no, drobna, drobna pomyłka, ale też nie zapominajmy, jaka jest retoryka ostatnio. Według mnie to pojednanie trochę za szybko zostało, może nie tyle za szybko, ale na pewno nie do końca dobrze przeprowadzone, bo choćby to jak dzisiaj yy, Europa chce widzieć historię, szczególnie Niemcy, że to nie Niemcy napadli na Polskę i na inne kraje, tylko naziści.
No tutaj cała sprawa wypędzonych na przykład, tak?
Napadli naziści, tak, więc chodzi o to, żeby właśnie nauczyć się na tych błędach, bo to nie jest tak, że ten, to pojednanie polsko-niemieckie było takie różowe, wcale nie i do dzisiaj jest wiele uchybień. Stąd należy pamiętać właśnie o tych uchybieniach, choćby te obozy, pamiętać o, o, o sprawie tej, że właśnie dzisiaj wybielana jest historia i jest kierowana w stronę tą, że to nie Niemcy napadli na wszystkich, tylko nowy naród, jakiś tam nazistowski napadł. To są rzeczy, które są zadawnione, źle przeprowadzone. Dzisiaj na przykład w stosunkach z Ukrainą powinniśmy pamiętać o tych rzeczach, które źle przeprowadziliśmy, jeżeli chodzi o nasze wspólne stosunki o braterstwie z Niemcami i wyciągnąć wnioski. Natomiast no, Ukraina na pewno jest ważnym partnerem dla nas, natomiast należy postępować bardzo ostrożnie, patrząc choćby nawet na wydarzenia te, które się pojawiły zaraz po Po, po tych wszystkich zamieszkach, to co się działo potem, jeżeli chodzi o stosunki polsko-ukraińskie, o to jacy ludzie występowali tak naprawdę jeszcze zanim się to wszystko zaczęli na scenie, tam kto się pojawiał.
Mówi pan o Euromajdanie.
Tak, tak. I, i no należy wyciągnąć z tego wnioski. Jeżeli nie wyciągniemy wniosków z tego wszystkiego, co jest, to naprawdę to będzie błąd. Nawiązując tak już kończąc a propos jedności z Ukrainą, jak można się... Ja rozumiem, że pan widzi dużo tych dobrych stron, ale ja widzę, naprawdę z polskiej strony widzę tylko chęci, a z ukraińskiej widzę co innego. Przecież w Chocimiu, we Lwowie i innych miastach wiszą normalnie, legalnie banderowskie flagi. Przecież oni nie mają z tym zupełnie problemu. Przecież u nich w, w hymnie jest, że Ukraina aż do Sanu. Przecież yy, to jest tak, że ja pamiętam rządy poprzednie. Pamiętam, jak prezydent pojechał na Ukrainę.
I też został jajkiem zaatakowany, przypominam.
Tak, natomiast stwierdził, że były świetne rozmowy, że wszystko super
W Łucku chyba.
A dzień później mówi pan o...
załatwione, a dzień później jedna z głównych ulic nazwana została imieniem Bandery. My, nie, my prowadzimy bardzo złą politykę.
I jeszcze była uchwała parlamentu.
Z Niemcami też naprawdę, nimi pan uwierzy, dużo ludzi widzi, co złego było zrobionego. Mnie nie chodziło o to, że yy, to ogólnie była klapa, tylko chodzi o to, żeby wyciągać wnioski, choćby w kontaktach kolejnych, jednaniu się z Ukrainą. Natomiast jeżeli chodzi o zatrudnienie Ukrainy, kiedy my też jeździmy po całym świecie, ja sam jeździłem za chlebem, wszyscy my Polacy znamy, całe nasze dzieciństwo upłynęło w tym, jak ktoś mógł, to wyjechał do R F N-u, gdzieś też przechodził przez te dzisiaj ludzie są załamani, że tam w nieludzkich warunkach imigranci żyją w obozach uchodźców. My też <laughs> żyliśmy w takich jako biali Polacy. To mnie nie dziwi w ogóle, tylko niektórzy chyba mają słabą pamięć albo są zbyt młodzi. Natomiast jeżeli chodzi o Ukrainę, to e, oczywiście dzięki, mamy najniższe chyba bezrobocie w historii w tej chwili, więc to nie jest lepsze.
Według Eurostatu pięć i pół chyba, czy pięć i sześć dziesiątych.
Tak, natomiast problemem z Ukrainą nie jest nawet to, że oni są zatrudnieni. Problemem jest szara strefa. Dużo, bo teraz ta pensja minimalna, rządowi zawsze się tak wydaje, że wejdzie dyrektywa i wszystko się zmieni <laughs> dzięki dyrektywie. Niestety to jest tak, że ta minimalna pensja no, Dzieje się tak, jak zawsze się działo, czyli Ukraina, dużo tych Ukraińców zatrudnia się w szarej strefie, na czarnym rynku, przez co tak naprawdę dalej my nie mamy wyższych pensji i tak. I to jest problem ekonomiczny, ponieważ my nie możemy jako my, bo obywatele pracujący codziennie w pracy, liczyć na to, że właśnie przez to, że jest minimalna pensja, my nagle zaczniemy lepiej zarabiać i całe,
Tak, problem, problem niskich płac.
Czyli Ukraińcy tak, ale legalnie.
więc wszystko jest problem z zabezpieczeniem tego, tej szarej strefy, więc to jest główny problem.
Bo Ukraińcy średnio zarabiają w Polsce dwa tysiące złotych netto. Bardzo nisko.
To, że Ukraińcy są przyjmowani do pracy, to że bardzo wielu z nas ma korzenie ukraińskie też. Tu nie ma takiej, też bym nie, nie szedł w tą retorykę, że my jesteśmy jakąś mamy fobię. Nie? Tu, tu wielu ludzi nawet ma przodków z Ukrainy, więc to nie o to chodzi. Tu chodzi o to tylko, poza tym ten problem się, przypuszczam, skończy, kiedy Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej i wtedy stanie się głównym zagrożeniem tak naprawdę Polaków tam pracujących. Więc my, myśląc już nawet o tym, co się stanie, a stanie się to prędzej czy później, powinniśmy myśleć o tym, jak zapewnić Polakom, którzy tutaj wrócą, dobry start, czyli do tego czasu wywiązać się pani poseł z, tego, z tej minimalnej, nie, nie minimalnej pensji, tylko z...
Czyli pan nawet nie wie, z czego, z czego powinniśmy się wywiązać.
Ja wiem, wy przecież powinniście się wywiązać z większości rzeczy, ale przede wszystkim z kwoty wolnej od podatku, którą obiecaliście, którą obiecaliście
Kwota wolna od podatku. Kwota wolna od podatku i ja pan, to, to muszę powiedzieć i ja
Pani poseł.
na koniec.
zapewniam, że się wywiążemy.
Pani Aniu, bardzo panią proszę, chcę tylko skończyć. Chodzi o pani...
Panie pośle, pan jest posłem, ja jestem posłem, rozmawiajmy jak politycy.
Tak jest. Tak jest. No to skoro rozmawiamy jak politycy, zarówno pa, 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 pani prezydent, jak i pani premier i cała reszta obiecaliście osiem tysięcy, osiem tysięcy, pan prezydent i pani premier obiecaliście do końca zeszłego miesiąca, że to minimum będzie.
Panie prezydent.
To nie opowiadajcie mi cudów o tym, bo wy nic nie robicie w tej kwestii.
I zapewnialiśmy i
I tu krop...
Ile ma pani, to ile ma pani kwoty wolnej od podatku jako poseł?
zapewniamy nadal, że się z tego wywiążemy.
Pani powie wszystkim Kielczanom, ile ma pani kwoty wolnej od podatku? Ile ma pani kwoty wolnej od podatku?
Zapewnialiśmy, że się z tego wywiążemy.
A ile?
Ile?
A pan poseł ile ma?
Dokładnie tyle, co pani poseł, trzydzieści tysięcy złotych. Jest to hańba, ponieważ każdy obywatel, jeżeli osiem...
Ma trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden.
To jest, to jest tragedia, pani poseł, że nie wywiązujecie się z takiej ważnej rzeczy dla obywateli.
Mówi, mówi pan senator, mówi pan, mówi pan, dzięk, dzięk,
I
E,
pani poseł.
z tego trzeba się wywiązać.
półtora roku naszych rządów
To przygotuje Polaków wracających stamtąd.
Proszę o Ukrainę.
i ja cały czas
Wróćmy,
To będzie jeden...
zapewniam, że się wywiążemy.
pani poseł.
Ja się cieszę, to będzie...
Starosta,
Pan nawet nie
To jest...
starosta Godowski, pani poseł.
wiedział, z czego mamy się wywiązać. Musiałam uświadamiać.
Ja dobrze wiem, bo nawet się nie przejęzyczyłem, bo z większości rzeczy się nie wywiązujecie.
Szanowni państwo, szanowni państwo, mówi pan starosta Godowski, bo musimy kończyć.
Drodzy Państwo,
pięćset plus chociażby.
Pani poseł, błagam.
Oj, zabraliście siedemset, daliście pięćset, o Boże.
Nie mówimy o Ukrainie. Kończy pan.
Rzeczywiście, na pewno nie.
No, rząd nie ma pieniędzy, pani poseł.